Czy pojazd uprzywilejowany ma pierwszeństwo, czy radiowóz ma pierwszeństwo? Co w przypadku, kiedy podczas jazdy pojazdem uprzywilejowanym, czyli z włączonymi sygnałami świetlnymi, dźwiękowymi, dojdzie do kolizji z winy policjanta, kto pokrywa koszty zniszczenia samochodu, czyli realia jazdy pojazdem uprzywilejowanym, radiowozem w Polsce. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Ja przed rozpoczęciem filmu zapraszam Was na mojego Patronite'a, gdzie będziecie mogli wesprzeć mój kanał, jeżeli macie taką ochotę. Tak, realia jazdy pojazdem uprzywilejowanym dzisiaj, realia jazdy radiowozem, może tak brzmi to lepiej. Wiele osób sobie nie zdaje sprawy, chwileczkę, bo tutaj mój Discord działa prężnie, na którego również zapraszam, też będziecie mieli link w opisie filmu, tak samo jak do Patronite'a. Więc tak jak powiedziałem, wiele osób ma taki dosyć odrealniony obraz jazdy radiowozem. Zresztą nie wiem, skąd ludzie mieliby czerpać na ten temat wiedzę, jeżeli nie od policjanta czy od osoby, która gdzieś tam tym pojazdem uprzywilejowanym jeździ na co dzień. Oczywiście mówię o pojeździe uprzywilejowanym, nie mówię o samym radiowozie, bo pojazd uprzywilejowany jest wtedy, kiedy jeżeli się porusza, ma włączone sygnały świetlne i dźwiękowe, a kiedy stoi, ma włączone światła mijania, światła drogowe plus sygnały świetlne. Ale to może od początku. Jak wygląda sama sytuacja, kiedy przychodzimy do służby, kiedy przychodzimy do pracy i pobieramy swój radiowóz? Nie jest niestety tak, że każdy policjant ma swój przypisany radiowóz. Ja na przykład mam swój przypisany radiowóz, natomiast mam go przypisanego razem z moim kolegą. Jest to radiowóz jakby dzielony, ale to jest tylko taka jakby fikcja, można gdzieś powiedzieć prawna czy logistyczna, po to, żeby gdzieś tam była wykazana osoba, która ten radiowóz ma na stanie, ale to nie jest mój radiowóz taki per se, że ja sobie go tylko pobieram, mogę powiedzieć na przykład, że ktoś nie może go pobrać. Absolutnie tak to nie wygląda. Każdy pobiera każdy radiowóz tak naprawdę, jeżeli tylko chce, tak to wygląda u mnie na jednostce. Żeby Wam pokazać, jaka jest skala tego, ile jest radiowozów na policjantów. Na mojej jednostce policjantów, którzy pełnią służbę tak na co dzień w mundurze, czyli będziemy mówili o oznakowanych radiowozach, nieoznakowane mnie nie interesują, chociaż są dwa aktualnie. Więc wracając, policjantów, którzy pełnią na co dzień służbę w mundurze jest, liczę tutaj ogniwo patrolowo-interwencyjne, dzielnicowych, zespół do spraw wykroczeń, kierownictwo. No a tak mniej więcej 40. Ja to mówię etatowo, bo oczywiście jest ich dużo mniej, bo policjantów do pracy brakuje chronicznie, szczególnie na tych wykonawczych stanowiskach, tych policjantów, którzy faktycznie pełnią służbę na ulicy. Więc na około 40 policjantów mamy 4 oznakowane radiowozy. Więc wychodzi na to, że na jeden radiowóz przypada około 10 policjantów.
Z tym, że musimy jeszcze wziąć pod uwagę to, że głównie tym radiowozem jeżdżą policjanci ogniwa patrolowo-interwencyjnego, bo tak, u mnie jest taka przyjęta polityka jednostki, że dzielnicowi ograniczają pobieranie radiowozów do absolutnego minimum. Na co dzień radiowozami nie jeżdżą, wszystko realizują w ramach obchodu. Sprawa druga, kierownictwo w ogóle mało wyjeżdża z jednostki, więc też praktycznie tego na co dzień nie używa. Wykroczeniowcy najczęściej proszą nas, żeby coś załatwić w terenie, jeżeli chcą coś załatwić w terenie. Radiowóz też pobierają bardzo rzadko. Poza tym też nie zawsze pełnią służbę w mundurze, czasami pełnią służbę po cywilnemu, wtedy biorą auto cywilne. Więc tak na dobrą sprawę głównie tymi radiowozami jeździ ogniwo patrolowo-interwencyjne, którego jest u mnie etatowo około 20 osób chyba. Może 19, może 21, nie jestem wam w stanie teraz do końca powiedzieć. Sprawa wygląda tak, że jeżeli przychodzicie sobie do służby, no to macie coś takiego jak karty pojazdu i książkę dyspozytora. Karta pojazdu to jest takie przypisane, skórzane opakowanie, można powiedzieć, na dowód rejestracyjny, na tą wspomnianą kartę pojazdu, czyli miejsce, gdzie wypisujecie sobie kilometraż, od jakiego zaczęliście, na jakim skończyliście, kto pobrał radiowóz, o jakiej godzinie, o której zdał, jaka była trasa przejazdu. Do tego, tak jak powiedziałem, jest jeszcze dowód rejestracyjny, ubezpieczenie OC i karta flota. Mitem jest, absolutnym mitem jest to, że są jakieś limity paliwowe, <laughs> nie ma czegoś takiego. Jeździmy sobie ile chcemy na patrolu w ramach naszego rejonu, przejeżdżamy ile kilometrów chcemy w ramach naszego rejonu, więc czy przejedziemy 30, czy przejedziemy 130, nie ma to znaczenia. Karta flota to wszystko pokrywa i nie jesteśmy patrolowo absolutnie ograniczeni. Trzeba po prostu tylko sobie znać PIN, kilometraż, no jak to przy flocie, prawda? Wpisuje się kilometraż na terminalu płatniczym, wpisuje się potem kod PIN i tyle. Kot się tutaj dobija. Widzicie? <laughs> Chodź się, Nikisia, pokaż do kamery. Dobra, mnie ugryziesz. I ta karta flota sobie tam siedzi. Co miesiąc radiowóz jest rozliczany, czyli ta karta jest wymieniana i tyle. Sprawa druga, tutaj mój kot będzie mi przeszkadzał, cały czas tam widzicie te łapki, które wychodzą, bo ona tak zaznacza jak chce, żebym ją wziął na ręce. I będziecie też pewnie słyszeć mruczenie, bo ona mruczy jak traktor. I to jest taka karta, którą ja mam cały czas na patrolu ze sobą, zdaję ją jakby po zakończeniu mojej służby. Drugi dokument, w którym wypisuje się samochód, praktycznie te same dane, czyli marka, numer rejestracyjny, kilometraż, ile kilometrów przejechaliśmy w dany dzień, to jest książka dyspozytora. To jest taka książka jakby dla informacji dyżurnego, dla informacji kierownictwa, kto ma aktualnie jaki radiowóz, do jakich celów go wziął. Żeby nie było jakiegoś zamętu potem, że ktoś chce pobrać radiowóz, a jego nie ma i gdzie jest ta osoba, która ma ten radiowóz i tak dalej. No to wtedy wiadomo, że tam na przykład Bagieta sobie wypisał radiowóz na patrol i wróci za 8 godzin, prawda? Albo no wcześniej, jeżeli będzie miał jakąś dokumentację do uzupełnienia, czy tam, nie wiem, przerwę do zrealizowania, cokolwiek.
Kolejna rzecz. Jak wygląda sprawa z ubezpieczeniem radiowozu? Wiele osób pewnie teraz zadziwię, bo wiele osób zawsze się dziwi, jak im to mówię. Radiowozy nie mają AC. Czy to jest stara Kia z 2006 czy 2007 roku w dieslu, czy to jest najnowsze BMW dla ruchu drogowego. Żaden radiowóz nie ma AC. Mamy OC, bo jesteśmy do tego oczywiście zobligowani przez prawo o ruchu drogowym. Natomiast AC nie mamy. Jest to kuriozum, ja też tego nie rozumiem. Pomyślcie sobie, no zapewne widzieliście radiowozy, które jeżdżą gdzieś tam na sygnałach. Jak się domyślacie, nie jest to ani łatwa, ani bezpieczna jazda. Czasami przemykamy się dosłownie na centymetry między innymi samochodami. Czasami wjeżdżamy w różne dziwne miejsca, parkujemy w różnych dziwnych miejscach i nie robimy sobie to o tak, bo chcemy sobie pojeździć na sygnale po mieście, chociaż ja to bardzo lubię. Znowu mój kot. <laughs> Nie sabotuj mi filmu. Tak wspomniałem, chociaż ja to bardzo lubię. Natomiast jedziemy w jakiejś sytuacji podbramkowej, gdzieś na sygnałach, tak? Nie jeździ się tak na co dzień. Znaczy czasami się jeździ codziennie, ale nie jest to domyślne ustawienie radiowozu, że tak powiem, że jeździmy cały czas na sygnale. Jedziemy gdzieś komuś pomóc, jeżeli jest pilna sytuacja, wtedy jedzie się na sygnale, żeby komuś ratować życie, zdrowie, czyjeś mienie, żeby nie dopuścić do tego, żeby czyjeś życie, zdrowie czy mienie było zagrożone. Więc ja nie robię sobie tego z własnej nieprzymuszonej woli, bo szczerze powiedziawszy, od tego, że ja lubię jazdę radiowozem, to tak naprawdę wolę święty spokój. Jeżeli miałbym to mieć z bańki, to bym wolał mieć to z bańki, szczerze powiedziawszy. Więc jak rozwiązujemy to my, policjanci na ulicy, którzy z tych samochodów, ano wykupujemy sobie swoje własne ubezpieczenie po prostu. Nazywa się to ubezpieczenie od zniszczenia sprzętu służbowego. Jak zapewne wiecie lub nie wiecie, pracodawca, czyli w moim przypadku Komenda Miejska Policji, może ze mnie ściągnąć jakby równowartość trzech moich wypłat do tyłu za zniszczone mienie, równowartość tych pieniędzy. No i jak to bywa w gospodarce, jest popyt, to jest podaż, więc niektórzy ubezpieczyciele wymyślili sobie coś takiego jak taki pakiet dla policjantów od zniszczenia sprzętu służbowego. To jest około 22 zł miesięcznie, które zostają nam ściągnięte z naszych wypłat i wtedy ubezpieczyciel zobowiązuje się, jeżeli jakaś szkoda powstała z naszej winy, do pokrycia tego właśnie w takim zakresie, w jakim może ściągnąć sobie od nas nasz pracodawca tą równowartość, czyli do trzech wypłat do tyłu ten ubezpieczyciel zobowiązuje się to pokryć. Powiem Wam tak, gdyby nie to, to wielu gliniarzy popadłoby w długi. Nie znam gliniarza tak naprawdę, który porusza się samochodem, który pobiera jakiś sprzęt powierzony w stylu terminal, radiostacja. To są drogie rzeczy. Terminal kosztuje 6000 zł. Taser kosztuje 6000 zł na przykład. Wyobraźcie sobie, że szarpiecie się z jakimś typem na ulicy i nie wiem, tłuczecie szybkę w terminalu, łamiecie taser. Też się zdarza, to jest plastik. I w tym momencie musicie wyłożyć 6000 zł, a macie na utrzymaniu na przykład dwójkę dzieci. No słabo, nie? Słaba opcja, dlatego lepiej się zabezpieczyć i odżałować to 22 zł miesięcznie, i mieć gdzieś tam spokojną głowę i pewien zakres jakby błędów swojej głowy, które możecie popełnić. Też czasami, wiecie, jest tak, że nie powstało to z twojego błędu, ale akurat nie uda ci się tego udowodnić i też masz lipę, prawda? Boli podwójnie wtedy. Więc to jest taka kolejna sprawa, jeżeli chodzi o jazdę radiowozem. Mamy swoje własne, prywatne ubezpieczenia wykupione po prostu po to, żeby sobie zapewnić jakiś komfort psychiczny i nie myśleć o tym cały czas, jak ja gdzieś jadę do jakiegoś pilnego zdarzenia, że zaraz mogę, nie wiem, zostać pociągnięty, tak jak powiedziałem, do grubych pieniędzy. Ja w tym momencie zarabiam mniej więcej, jestem w piątym roku mojej służby i zarabiam jakieś 3800 zł. No to szybko licząc, mogliby mnie naliczyć na 11 400 zł. To jest kupa hajsu, to są dla mnie ogromne pieniądze, no. Więc tak jak powiedziałem, lepiej sobie to odżałować i gdzieś tam to płacić. Sprawa kolejna. Czy pojazd uprzywilejowany ma zawsze pierwszeństwo? Nie, nie ma zawsze pierwszeństwa. Pojazd uprzywilejowany ma pierwszeństwo wtedy, kiedy ma pierwszeństwo zwykły pojazd. W tych samych sytuacjach, kiedy ma zwykły pojazd. Pojazd uprzywilejowany jedynie nie musi stosować się do znaków, sygnałów i przepisów ruchu drogowego z zachowaniem szczególnej ostrożności. Czyli nawet jeżeli zachowamy szczególną ostrożność, a na przykład wjedziemy sobie na drodze podporządkowanej na drogę główną, nie zauważymy pojazdu i w tamten pojazd się albo tamten pojazd uderzy w nas na przykład, no to wtedy wina jest nasza, choćby nie wiem, co się działo. Musimy pamiętać też o przepisie, który zobowiązuje wszystkich kierowców do umożliwienia przejazdu pojazdowi uprzywilejowanemu i faktycznie czasami można w tym momencie udowodnić współwinę. Natomiast nie znam takiej sytuacji, kiedy na przykład radiowóz wjechałby na czerwonym świetle, wjechałby z drogi podporządkowanej na drogę z pierwszeństwem i nie byłaby uznana chociażby współwina radiowozu. A najczęściej uznawana jest wina kierującego radiowozem właśnie przez niezachowanie szczególnej ostrożności. Muszę powiedzieć też z perspektywy moich kolegów, bo ja akurat nigdy nie spowodowałem kolizji radiowozem, na szczęście, mam nadzieję, że się to nie stanie. Natomiast mam bardzo dobrego kolegę, który w takim zdarzeniu uczestniczył. Zobaczcie sobie tutaj. No niby nic groźnego, nic tutaj się nikomu nie stało, ale no wiecie, sama sytuacja jest dosyć demotywująca. No, bagietowa wróciła. No ale takie są przepisy, nie możemy ich obejść. Zresztą też ciężko się dziwić kierowcom, no byłoby to trochę niesprawiedliwe z perspektywy tej drugiej strony, prawda?
To my się jakby nie stosujemy do przepisów ruchu drogowego, a nie na odwrót. Zresztą nagrywałem kiedyś taki film, jak jeszcze byłem policjantem oddziału prewencji policji w Katowicach w ramach mojej adaptacji zawodowej i uczestniczyłem w kolizji jako osoba, <laughs> która jechała też w radiowozie po prostu. Nim nie kierowałem, zresztą no na adaptacji to tak średnio, bo nie miałem wkładki.
Bym powiedział.
I nic, nic przyjemnego. No mój kolega wtedy został ukarany mandatem. Na szczęście nikomu nic się nie stało, bo wtedy oznaczałoby to wypadek, jeżeli rozstrój zdrowia wynosiłby powyżej 7 dni. A to już jest przestępstwo, no a nie muszę Wam chyba mówić, co by się z tym policjantem najprawdopodobniej stało. Straciłby pracę i miałby zarzuty. Więc no, kierując radiowozem, nawet jeżeli mamy włączone sygnały uprzywilejowania, musimy pamiętać o tym, tak jak powiedziałem, że nie mamy pierwszeństwa. Absolutnie nie włącza to naszej nieśmiertelności. Z tego, co chyba się orientuję, to w ten sposób właśnie ginie najwięcej policjantów na służbie, czyli podczas dojazdu do interwencji ze względu na wypadki komunikacyjne, pomimo tego, że poruszają się pojazdem uprzywilejowanym. No trzeba mieć oczy w dupie, taka robota. Nie liczmy tutaj na innych kierowców, że to oni będą za nas myśleć, my musimy o tym myśleć. I chyba taka ostatnia rzecz, o której chciałem wspomnieć, musimy też pamiętać, albo przedostatnia, musimy też pamiętać o tym, że to są pojazdy, które są eksploatowane ekstremalnie. Tak jak Wam wspominałem, zobaczcie, ilu policjantów przypada na jeden pojazd, jakie te pojazdy potem mają kilometraże, ile kilometrów robi się średnio dziennie takim pojazdem. To są ogromne liczby i pomimo tego, że my staramy się o te radiowozy jakoś dbać, jeździć na bieżąco do mechanika, robić tą codzienną obsługę radiowozu, chociaż też nie zawsze jest na to czas, bo czasami jest tak, że jedzie się gdzieś na interwencję bardzo pilną bez odprawy, żeby zaoszczędzić ten czas, więc wtedy na to OC nie ma czasu, czyli na obsługę codzienną, to te pojazdy są po prostu bardzo wyeksploatowane, więc musimy się pilnować podwójnie albo już potrójnie nawet, bo to nie jest nasze wychuchane autko spod bloku, tylko to jest wół roboczy, że tak powiem, to jest koń roboczy, który ma nam zapewnić należyte gdzieś realizowanie naszych obowiązków służbowych. I ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, oczywiście też byłem zdziwiony, że jest wielu ludzi, którzy o tym nie wiedzą. Żeby kierować pojazdem uprzywilejowanym, musimy mieć jakby osobne uprawnienia. W sensie oprócz tego, że musimy posiadać kategorię prawa jazdy, która zezwala nam na kierowanie akurat tą kategorią pojazdu, którą jest pojazd uprzywilejowany, czyli w praktyce w takiej służbie na ulicy jest to właściwie w znakomitej większości kategoria B lub kategoria A, bardzo rzadko kategoria C. Musimy też posiadać zezwolenie na kierowanie pojazdem uprzywilejowanym, czyli tak zwaną wkładkę. Taka mała różowa karteczka, którą wydaje nasz komendant po zdaniu egzaminu i po przejściu jakiegoś tam chyba krótkiego szkolenia. Już nie pamiętam, jak to u mnie wyglądało, bo to było robione bardzo dawno temu. W każdym razie ja takie coś mam, zresztą tak jak chyba każdy policjant patrolowo-interwencyjny u mnie w moim mieście.
Bo no, ciężko by było <laughs> realizować zadania patrolowo-interwencyjne, nie posiadając wkładki, szczególnie interwencyjne, bo patrol pieszy można jak najbardziej zrealizować, ale nikt nie wyśle Was na interwencję jakąś taką konkretną, jeżeli nie będziecie mieli ze sobą radiowozu, bo może się to zakończyć zatrzymaniem, doprowadzeniem w celu wytrzeźwienia, doprowadzeniem do aresztu śledczego, jeżeli jest osoba poszukiwana. Milionem rzeczy się może zakończyć interwencja. Zresztą wiecie, jaka to jest nieprzewidywalna robota w policji czy w ogóle w służbach ratowniczych. To by było tyle, jeżeli chodzi o realia jazdy pojazdem uprzywilejowanym, jazdy radiowozem. Mam nadzieję, że Wam to trochę przybliżyłem, rozjaśniłem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do tajników, czy do jakichś, nie wiem, tajemnic, rzeczy, które Was nurtują, które tyczą się jazdy radiowozem czy pojazdem uprzywilejowanym, to zapraszam do zostawienia ich w komentarzach. Ja jeszcze raz zapraszam Was na Patronite'a, jeżeli chcecie wspomóc mój kanał. Zapraszam na moje social media, Instagrama, Facebooka, Discorda, grupę na Facebooku. Dziękuję wszystkim patronom, którzy do tej pory wspierali mój kanał. Trzymajcie się, cześć, hej.